Odsuń lodówkę. Włącz tryb wody i sprawdź, czy leci. Zakręć zawór i sprawdź, czy nie leci woda. Odkręć dyszę i wylej wodę. Wymień starą część. Odkręć dyszę i załóż wąż zgodnie z przepływem wody. Czasami zaleca się obcinanie węża przy każdej wymianie filtra, jednak przez to wąż się skraca i trzeba będzie go szybciej wymienić. Zamontuj wąż od lodówki. Zwróć uwagę na przepływ wody. Odkręć zawór. W tym momencie powinieneś poczuć czy usłyszeć, że filtr napełnił się wodą. Zobacz, czy nigdzie nie cieknie woda. Odłóż filtr. I teraz uwaga, chlapnęło, bo napełnił się cały system. Może się to zdarzyć, choć nie zawsze się tak dzieje. Napełnij kilkukrotnie miskę wodą do momentu, aż będzie czysta. Odstaw lodówkę na miejsce.